Dzień dobry, nazywam się Paweł Trzciński, prowadzę medytację świadomego oddechu od 3 lat prawie na Facebooku. Świadomy oddech jest mi bardzo bliski, ponieważ jestem trenerem oddechu, ale dzisiaj mam specjalnego gościa. Moim specjalnym gościem jest mój <laughs> wieloletni przyjaciel Jacek Borowicz z Wrocławia. Witaj, Jacku.
Witaj, Pawle, witaj, witaj.
Dziękuję za ten moment dołączenia do krótkiej rozmowy, bo chciałbym dzisiaj wywołać taki bardzo ciekawy temat dla mnie ostatnio hit, mianowicie neurofotografia. Porozmawiajmy o neurofotografii. I pierwsze pytanie, jakie miałbym do ciebie, ponieważ też jesteś praktykiem NLP, praktykiem różnych bardzo ciekawych metod, to jestem ciekawy tego, co może być pod spodem tego procesu robienia zdjęcia, które przedstawia pewien stan, pewną sygnaturę osoby, której zdjęcie jest robione i w jaki sposób można to wykorzystać i do czego. Tak więc co byś powiedział na temat tego, co w backgroundzie jest pod neurofotografią?
Mhm. Tak, bardzo, bardzo ciekawy temat, który nas obydwu fascynuje od jakiegoś czasu i ma to związek również z warsztatami, jakie szykujemy. Więc no, dużo, dużo ciekawych przemyśleń, dużo spostrzeżeń. Natomiast rzeczywiście pomyślałem sobie, że odwołanie się do pewnych elementów czy pewnych fragmentów wiedzy, informacji z zakresu tak zwanego programowania neurolingwistycznego byłoby tutaj sensowne, tak? Ponieważ w istocie praca z neurofotografią będzie gdzieś dosyć mocno zakorzeniona w pewnych podejściach, praktykach właśnie związanych z, jak to się w skrócie mówiło, z NLP. Przede wszystkim to, co robimy w momencie, kiedy szykujemy się, tak, do samego aktu, tak, uwiecznienia danej osoby, to jest zbudowanie pewnego stanu. Tak? Chcemy, aby ta osoba była w tym swoim docelowym stanie. Załóżmy, że jest to chociażby sytuacja taka, że marzymy, myślimy sobie tutaj marzymy o podróży, marzymy o tym, żeby dotrzeć do jakiegoś ważnego, pięknego, interesującego dla nas miejsca. Jest to jednocześnie swego rodzaju wyzwanie dla nas, więc wkładamy w to jakąś pracę. Będziemy chcieli tej osobie wtedy powiedzieć, dobrze, to Zobacz siebie, tak? Przede wszystkim zobacz siebie, jak jesteś w tym miejscu, tak? A więc jak wyglądasz, jaki masz wyraz twarzy, jak jesteś ubrany, ubrana, tak? Jak się zachowujesz, jak się poruszasz, jaka jest twoja postawa ciała, co jest wokół ciebie, tak? Cały ten konglomerat wizualny, tak? Będzie wywoływany. Jednocześnie za tym będą szły kolejne warstwy, tak? Przede wszystkim może być tak, no to jest oczywiście różnie indywidualne, ale wywołanie tego komponentu wizualnego może powodować u ciebie określone stany odczuwania, określone emocje, a więc poczujesz coś w ciele, tak? Pojawi się może jakaś postawa, właśnie wyraz twarzy, może się zaczniesz uśmiechać zupełnie spontanicznie. Twoje oczy będą w określony sposób otwierać się, patrzeć, tak? Twoja postawa może będzie bardziej wyprostowana, a może zrelaksowana, no, w zależności jakie efekty no niejako ma ci dać ta twoja podróż. Do tego oczywiście możemy dołączyć też komponent audio, można by powiedzieć, do komponentu audio może bezpośrednio na zdjęciu nie będziemy odbierać, tak? No niemniej jednak myślę, że znowu osoba, która słyszy dźwięki, które podbudowują tą pozytywną wizję, mamy do czynienia ze sprzężeniem zwrotnym pomiędzy tymi poszczególnymi elementami kreowania naszej rzeczywistości. I tak jak powiedziałem, jest to indywidualne, ale żeby uprościć, może być tak, że wywołanie przed oczami swoją wyobraźnią obrazu tego stanu docelowego powoduje korektę w moim ciele, korektę w moim wyglądzie, korektę w pracy mięśni, tak? Przywołanie dźwięku, który kojarzy mi się ze stanem docelowym, również może budować określony obraz. Znowu ten obraz, który się poszerza, który staje się bogatszy, znowu może powodować to, że ja zaczynam czuć się inaczej. To odczuwanie siebie inaczej powoduje, że znowu zaczynam inaczej wyglądać. W pracy metodami programowania neurolingwistycznego często staramy się dojść do takiego momentu, można powiedzieć, szczytowego, tak? A więc ten mój docelowy, upragniony stan przybiera możliwie najmocniejszą intensywność. W NLP używamy tego stanu szczytowego takiego do tego, żeby dokonać procesu zakotwiczenia, tak? Czyli zapisania w naszym układzie nerwowym tego pozytywnego stanu. To, co wydaje mi się, my będziemy robili w przypadku neurofotografii, to będziemy chcieli uchwycić ten stan. O ile tak rozumiem też twoją intencję i to, jak ty chcesz tutaj pracować, tak? A więc raz uchwycić osobę, która jest w tym stanie maksymalnego natężenia, kiedy jest spójna z obrazem, z dźwiękiem, z odczuwaniem tego, czego ta osoba w istocie chce, tak? A więc tej swojej wizji. Natomiast potem, mając już uchwycony ten bazowy obraz, możemy jeszcze z nim dalej popracować. To już jest to świadome działanie, no, możemy to sobie tak roboczo nazwać neuroretuszem, <laughs> tak? Ale tak, żeby wyciągnąć tak z tego wizerunku jak najwięcej tej pozytywnej sygnatury energetycznej, tak? No, możemy to wzbogacić również w bezpośredni przekaz werbalny, tak? A więc dodać do tego chociażby zdanie, pozytywne zdanie wyrażające ten nasz stan docelowy, to co nazywamy afirmacją. Ale tak jak powiedziałem, kluczem jest tutaj najpierw ta praca nad stworzeniem tego swojego energetycznego wizerunku, nad tym, żeby być w tej wizji, być w tym, czego pragnę. I w tym momencie, kiedy będę maksymalnie, na tyle, na ile w tym momencie jestem w stanie tak zanurzyć się, być zjednoczonym, tak, z tym swoim docelowym stanem, żebyśmy byli w stanie, żebyśmy mogli uchwycić ten moment właśnie, no, mówiąc tak staroświecko, na kliszy fotograficznej.
Tu to, co powiedziałeś o kotwicy, wydaje mi się też bardzo trafne przy użyciu, no właśnie, aparatu fotograficznego, ponieważ to zdjęcie, odbiorcą tego zdjęcia będzie dana konkretna osoba. To nie będzie zdjęcie wysłane cioci na imieniny, tylko to zdjęcie ma nam służyć do tego, aby przypomnieć sobie, aby przywołać ten stan, ilekroć będziemy patrzeć na to zdjęcie, tak?
Tak. <laughs>
W
Właśnie, tak jest. Tak jest.
związku z tym te wszystkie metody, choćby pracy z afirmacją polegające na tym, że wieszamy kartki z tekstem afirmacji gdzieś na lodówce, na ścianie, nagle mogą być tak naprawdę zastąpione czy wzbogacone, wzmocnione również takim fotogramem, takim obrazem nas samych dokładnie w tym stanie. Być może z napisaną afirmacją na treści zdjęcia, tak? Ale dokładnie to będzie przywołanie tego momentu, kiedy, tak jak ładnie powiedziałeś, stan szczytowy tego doświadczenia, tego stanu pożądanego, można powiedzieć, tej intencji, tej afirmacji, dokładnie to odtworzymy, patrząc na zdjęcie, tak?
Tak.
To jest właśnie ta kotwica i ilekroć będziemy patrzeć na to zdjęcie, a to zdjęcie będzie nam się podobać, a <laughs> <laughs> taka będzie rola <clears throat> moja, żeby z tego zdjęcia no po prostu wydobyć najlepsze cechy osoby, aby rozjaśnić, rozświetlić to zdjęcie, abyśmy po prostu sami sobie się podobali.
<laughs>
Tak, no to jest ważne. To myślę sobie, że ta kotwica jest, no, może być co najmniej tak samo dobra jak kotwica <laughs> używana w procesie NLP.
Tak, oczywiście, oczywiście. To jest bardzo, bardzo dobre nawiązanie. Ja jeszcze, wiesz, Paweł, myślę też, bo o tym, że jakby sam akt pracy nad tym zdjęciem, znaczy mówię o pracy z osobą, tak, nie twojej już potem tej indywidualnej, nie, ale to też będzie taki dodatkowy, tak, element, tak, tworzenia tej wizji, tak, i właśnie wbudowywania w siebie kotwiczenia jej, tak, bo no, na warsztacie, jaki od 16 do 19 listopada chcemy poprowadzić w Czarnowie, będą różne praktyki, tak, które służą temu, żebyśmy tą nową wizję dla siebie tworzyli swojego życia, poszerzali może tak, może nie musimy tworzyć, może wystarczy, że je poszerzymy. No, niemniej jednak będą jakieś praktyki, będzie oddech, tak, chociażby, tak, będzie wyrażanie tej wizji, będzie mówienie o niej, będzie jakaś tam praca z umysłem, tak, ale potem widzę jeszcze, wiesz, tak oczami duszy, już widzę, już jestem w tym stanie, kiedy teraz siadam tak przed tobą, czy stoję przed tobą, to już jest jakby ta tajemnica twojego warsztatu, tak, ale niejako ty mówisz, a teraz zbierz to jeszcze raz, tak, zbierz to jeszcze raz, przywołaj to, przywołaj to, czym to jest dla ciebie, tak, odetchnij tym, poruszaj tym, stań w ten sposób, usiądź w ten sposób, żebyś był w tej wizji, więc to jest kolejne piętro tej pracy nad tym, żeby moja wizja celu, nie wiem, zamiaru, marzenia, planu, tak, została jeszcze bardziej we mnie głębiej wdrukowana i zakotwiczona. A potem mamy już ten moment, jak to czasem w NLP jest klaśnięcie albo mocny dotyk, tak, a tutaj <laughs> żartuję, strzał migawką, tak, i mamy to zatrzymane, widzimy to, jest, tak, to ach, sam już jestem podekscytowany i sam już jestem w tym stanie.
W fotografii praca z modelem jest no, jednym z istotniejszych elementów w ogóle wykonywania zdjęcia. W szczególności umiejętność modela, modelki do pracy przed aparatem, czyli umiejętność wykonywania zawodu modelingu bardzo, bardzo, bardzo waży, ponieważ od tego zależy po prostu, czy zdjęcie spełni założenia, jakie jakie zostały postawione danej sesji zdjęciowej. I tutaj absolutnie nie potrzebujemy żadnych umiejętności modelingu, żadnych umiejętności, ponieważ zamiast modelingu będziemy właśnie chcieli wywołać ten stan, autentyczny stan danej osoby, absolutnie niepowtarzalny, absolutnie nie do wyuczenia <laughs> przy pomocy właśnie nauki modelingu. Potrzebujemy autentyczne przeżycie, autentyczną zmianę energii, która jest dostępna dla każdego, nawet dla tej osoby, która może powiedzieć, no zdjęcia ze mną to tak kiepsko, bo ja słabo wychodzę. No nie, tu chcemy autentycznej osoby, która jest w określonym stanie i naszym zadaniem będzie ułatwienie uzyskania tego stanu, wywołanie tego stanu konkretnego, które jest indywidualne dla każdej osoby, w zależności od tego, co chce zaplanować dla siebie, jaką afirmację, jaką intencję. Natomiast oczywiście jakby dalszą pracą jest to, żeby to zdjęcie było ładne, ale autentyczne. Numer jeden to autentyczne. I nie chodzi tu o autentyczne, że no dobra, mam pieprzyk <clears throat> na lewym policzku i on musi zostać. Nie chodzi o taką autentyczność, tylko o autentyczność energii tego stanu, który indukujemy. A więc zapraszamy <laughs> wszystkich do takich praktyk, nawet tych, którzy mogą powiedzieć, no nie, ja na zdjęciach kiepsko wychodzę. Naprawdę to nie chodzi o modeling i jakby praca nad uzyskaniem stanu jest no, najfajniejszą pracą i nawet miałem takie doświadczenia, kiedy z profesjonalnymi modelami, modelkami pracowałem właśnie w kierunku takiej autentyczności przy pomocy oddechów. I to była bardzo ciekawa praca, bo modelki nie znały tego. I wychodziły naprawdę ciekawe zdjęcia pozaszablonowe, poza te bieżące doświadczenia, ponieważ modelki potrafią naprawdę ładnie wychodzić na każdym zdjęciu, ale akurat w tych sesjach, w których uczestniczyłem, nie o to mi chodziło.
<laughs>
Chodziło mi o autentyczność, więc naprawdę zapraszam wszystkich, nawet tych, którym wydaje się, że źle wychodzą na zdjęciach. Pokażemy, jak pięknie można wyjść na zdjęciu, pokazując autentycznego siebie, autentyczną siebie.
Tak jest. A więc na warsztatach 5 wymiarów dobrej przyszłości, tradycyjnych warsztatach, jakie robimy w listopadzie, od 16 do 19 listopada w Czarnowie koło Kamiennej Góry. Będzie się dużo działo, dużo działo, a potem będą piękne fotograficzne dowody na to, co się zadzieje.
Zapraszamy serdecznie.
Zapraszamy.